Witajcie moi drodzy na moim kanale Kwiatkosia Handmade. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym albumem, który wykonałam według warsztatów online Ania Tworzy Scrapbooking. Jest to kit numer cztery z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, pierwszy album maleństwa. I widzicie, że okładka jest tutaj jeszcze nieozdobiona, ale czekałam jeszcze wtedy na tekturkę, ponieważ chciałam, żeby album był spersonalizowany. Był to album dla Piotrusia, syna mojej koleżanki z pracy. Album powstał z przeuroczej kolekcji Craft O'Clocka Hello Little Boy. Jest to jedna z moich ulubionych, jeżeli w ogóle nie ulubiona, kolekcja dziecięca. Tworzę z niej dużo dziecięcych albumów, prac innych, kartek i uważam, że jest to naprawdę przecudowna kolekcja papierów. W albumie znajduje się kilka elementów pop-up. Tu, tutaj widzicie pierwszy z nich. Ja wkleiłam dodatkowo do albumu karty z dodatków z numerami miesięcy. Dzięki temu możemy tutaj wkleić zdjęcia z całego pierwszego roku życia dziecka. W albumie znajdziemy sporo klapeczek. Pomieszczą one zdjęcia w różnych formatach, co też bardzo mi się podoba. Ja najbardziej lubię zdjęcia w formacie dziesięć na piętnaście centymetrów, ale bardzo podobają mi się także te większe w formacie trzynaście na osiemnaście centymetrów i tutaj też znajdziemy miejsce na takie zdjęcia. Mamy tutaj kilka kieszonek, w których włoż-, możemy umieścić maty na zdjęcia. Mamy też różne elementy pop-up, które są taką dodatkową ozdobą, jak chociażby tutaj te klocuszki. Tutaj mamy taką harmonijkę. I bardzo fajne są tutaj też te maty takie z kolekcji, z dodatków, z napisami. One też stanowią taki uroczy dodatek do albumu. Tutaj kolejny element pop-up na zdjęcia dziesięć na dziesięć centymetrów. I kolejne klapeczki z książeczkami.
W albumie mamy różne rozwiązania zamknięć. Mamy tak jak tutaj mocowanie stron na sznureczki. Kolejne klapeczki, jak widzicie, jest ich tutaj bardzo dużo. Kolejna kieszeń, w której możemy umieścić maty. Na kolejnej stronie mamy także zamknięcie na sznureczek, klapkę, kieszeń, w której zmieści się naprawdę dużo zdjęć w różnych formatach i kolejny element pop-up, czyli takie harmonijki przesuwane. Jak widzicie, jest tutaj dużo tych klapek, więc pomieści się naprawdę dużo zdjęć. Kolejna kieszonka. W albumie znajdują się oczywiście napisy. Są to także napisy z Craft O'Clocka. I mamy kolejne zamknięcie sznureczkiem, kolejna klapeczka. Tutaj też ciekawe rozwiązanie, takie zamknięcie obrotową matą. I kolejny element pop-up, na którym możemy umieścić zdjęcie. W albumie nie mogło oczywiście zabraknąć elementu, który zawsze robi efekt wow u osób oglądających, czyli wodospadu dynamicznego. I na stronie okładkowej mamy jeszcze jeden wodospad, który pomieści znowu bardzo dużo zdjęć. Jak widzicie, album jest naprawdę pojemny. Tu jeszcze mamy kieszonkę, na której możemy włożyć jakieś maty, pamiątki.
I tak oto prezentuje się cały album. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie.